Wkrętarka pneumatyczna tysiąc osiemset obrotów na minutę S T czterdzieści cztery osiemdziesiąt. Prędkość bez obciążenia tysiąc osiemset obrotów na minutę. Moment obrotowy od pięciu do trzynastu niutonometrów. Rozmiar uchwytu mocującego jedna czwarta cala sześć przecinek trzydzieści pięć milimetra. Całkowita długość sto osiemdziesiąt milimetrów. Średnie zużycie powietrza sto czterdzieści dwa litry na minutę. Przyłącze powietrza jedna czwarta cala. Wąż zasilający dziesięć milimetrów. Waga jeden przecinek jeden kilograma. Ciśnienie powietrza sześć przecinek dwa bara.